Cześć, szczęść Boże, witam Cię w siódmym już odcinku naszych rekolekcji, a więc w siódmym dniu nowenny przed zesłaniem Ducha Świętego. Nowenny, w czasie której słuchamy Słowo Boże, list do Galatów, list świętego Pawła do, do wspólnoty w Galacji, rozdział piąty, wersety dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. A mowa tutaj jest o owocach Ducha Świętego. I święty Paweł pisze, owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć. I dzisiaj siódmy owoc to jest wierność. Zapomniałem wczoraj mówić o pewnym przeciwieństwie, bo jak ktoś, kto jest od początku i jeżeli wytrwałeś do siódmego odcinka, siódmego dnia, to jestem Ci bardzo wdzięczny i bardzo się cieszę. Jeżeli jesteś tutaj, tutaj po raz pierwszy, no to zapraszam Cię też do zobaczenia poprzednich odcinków. Warto do tego wracać i sobie pewne rzeczy przypomnieć, to co Pan Bóg w nas, w naszych sercach zasiał, co, co nam dał, czym nas obdarował i co warto rozpakować, czym warto się rozkoszować i że warto to owocobranie w swoim życiu zacząć praktykować, czy brać z tych owoców, które Pan Bóg nam dał. I przeciwnością dobroci, o której wczoraj miałem mówić, jest marnowanie. Jest marnowanie, takie krótkie dopowiedzenie, dopowiedzenie. Jeżeli nie widzę, nie widzę dobra w sobie, w drugim człowieku, w świecie, w wydarzeniach, w życiu, to marnuję, marnuję. Marnuję też dobro i te łaski, które są w drugim człowieku. Tak, ja marnuję, kiedy nie widzę kimś dobra. Dzisiaj mówimy o wierności i przeciwieństwem wierności jest ucieczka. Co to znaczy, że i, i dlaczego, myślę, to też jest ważne, dlaczego Pan Bóg nam dał dar, dał nam owoc, dał nam owoc w swoim duchu, owoc wierności. Czego nas ten owoc uczy i dlaczego przeciwieństwem jest ucieczka? No właśnie. Święty Augustyn, kiedy mówi o miłości, mówi, że to jest wierność wyborowi. Ta wierność uczy nas takiej stałości, że to, co ja postanawiam, że to jest pewna decyzja, moja postawa, niezależna od jakichś moich uczuć, emocji, czy dzisiaj rano wstałem lewą, czy prawą nogą, czy ktoś mi dobrego powiedział, czy nie powiedział. Wobec wszystkich burz, w ogóle trochę mówię szybciej, przepraszam teraz, ale coś właśnie grzmi i chciałem do domu jeszcze wrócić przed burzą. Ale właśnie, mimo burzy mam pewną stałość, że te owoce uczą nas pewnej stałości, pewnej postawy, pewnej decyzji, że jeśli coś postanowiłem, to jestem temu wierny. Jestem temu wierny do końca. Jeżeli coś y, uradziłem się w swojej głowie czy w swoim sercu i zacząłem coś robić, zacząłem z kimś żyć, obiecałem, dałem słowo, to jestem temu wierny. To jest owoc. Dlaczego po ludzku to jest bardzo trudne? To jest, to jest trudne wytrzymać, być wiernym, nie? Dlatego potrzebujemy tego owocu, potrzebujemy Ducha Świętego, potrzebujemy Jego łaski. Jego łaski, żeby być wiernym w małżeństwach. Potrzeba dzisiaj takich właśnie małżeństw, które żyją w Duchu Świętym, wierności w kapłaństwie, w życiu zakonnym. Potrzebujemy kapłańskich postaw i zakonnych postaw, które żyją, ludzi, którzy żyją w Duchu Świętym. Nie, nie pod przymusem, pod pręgierzem, albo nawet w zasadzie takiej powiedziałem, no to już to niech tak będzie. Nie, ta wierność też nie wynika z tego, niech tak będzie. Tylko to wszystko dzieje się, dokonuje w obecności Ducha Świętego, w tej rzeczywistości, która dokonuje się znowu w relacji z Duchem Świętym, z żywym Panem Bogiem. Wierności decyzjom, które postanowiłem, nie wiem, zaczynam studiować i wbrew przeciwnościom czasem, a może i często, jestem wierny. Obiecałem coś, powiedziałem, zadeklarowałem się do czegoś, do życia w, w jakiś, jakiś, jakimiś radami, jakąś drogą, w jakiejś wspólnocie, w duszpasterstwie. Jestem temu wierny. Nie uciekam, nie uciekam, nie uciekam jak Jonasz. Nie jestem taki, który, nie wiem, przy, pojawi się właśnie burza, jakiś jeden drugi grzmot i ja zmieniam decyzję, tylko jestem temu wierny. Nie podporządkowuję mojej decyzji, mojej postawy wobec większości nawet, tylko wobec tego, co daje mi Duch Święty. To jest ta wierność. Chciałbym Cię właśnie dzisiaj prosić o to, nie? Żebyśmy postanowili, pomyśleli, co ostatnio zacząłem robić i co nie skończyłem. Albo co zacząłem robić, jest mi z tym ciężko, ale chcę to podejmować i to jest ta wierność. Nie tyle, że masz się teraz siłować, masz się teraz mordować i męczyć i pocić, tylko proś Ducha Świętego o tą wierność. O wierność, jeżeli coś ci jest ciężko, albo coś zacząłeś i chcesz to dokończyć, chcesz dokończyć to dzieło, to módl się o wierność w Duchu Świętym, o ten owoc Ducha Świętego. Zacząłeś czytać jakąś książkę, to podejmij to, zająłeś jakiś proces, nie wiem, biegania, odchudzania, pomagania, studiowania, uczenia się czegoś na nowo, to poproś o wierność. Nie? We mnie jest straszny leń, nie? Takie może też przeciwieństwem tej wierności oprócz ucieczki też jest lenistwo, nie? Pamiętam, jak na jesieni zrodziło się we mnie pragnienie nauczenia się języka angielskiego. No i, no i strasznie, strasznie mi z tym jest trudno, nie? Wolałbym czasem uciec, zakopać się, bo potrzeba wierności, potrzeba codzienności, nie? Potrzeba stałości, takiegoś takiego, nie wiem, dyszla, jak to mówimy w swojej głowie, w swoim sercu, że trzeba się tego uczyć często, nie? Powtarzać nieraz w tygodniu. Mówię to w czas, teraz w ogóle nie wierząc w te słowa, yy, choć wiem, że to są bardzo, bardzo konieczne. Nie wierząc, to znaczy widzę, jak to w moim życiu jest, dlatego potrzebuję, ja strasznie potrzebuję yy, tej ingerencji Pana Boga w tym owocu wierności.
Od najbardziej prostych, czasem nawet banalnych, do najbardziej też pięknych, trudnych tych momentów potrzebuję wierności. My potrzebujemy wierności. Nie, nie potrzebujemy uczuć na zasadzie takiej, że mam działać, bo jak mi mam uczucie dzisiaj, nie, jakąś emocyjkę, tylko potrzebuję takiej stałości, czyli podejmowania wszystkiego, czy nawet coś mi się nie udaje, nie wiem, nie mamy subskrypcji, <laughs> nie mam wyświetleń, ludzie mnie nie słuchają. Jestem konsekwentny, jestem konsekwentny. Wierność to już to jest konsekwencja. Od kogo się to uczymy? Od Pana Boga, bo Bóg jest wierny. Bo jak coś mi powiedział, obiecał, to było przy cierpliwości, to On spełnia to, bo jest wierny. Bóg jest wierny. Muszę dzisiaj sobie powtarzać, może proszę o ten owoc wierności. Bóg jest wierny. To już taką wierność proszę. Miłość, wierność, uczciwość małżeńską, małżonkowie mówią. Dlatego, że Bóg jest wierny. My to nie ćwiczymy się po ludzku, tylko zdobywamy pewne cechy Pana Boga. Pan Bóg się dzieli swoim, swoim byciem, swoją istotą, swoim sercem, swoim istnieniem z każdym z nas. On jest wierny wobec ciebie, wobec mnie, wobec nas, dlatego my też bądźmy wierni. Inaczej otwierajmy się na tą wierność. Nie? Właśnie nie mordujmy się, nie siłujmy się samym sobą, swoim losem, z innymi ludźmi, tylko chcemy być wierni. Dzięki Duchowi Świętemu. I o tą wierność pomódlmy się, poprośmy tą, która rzeczywiście jest wierna, która jest wierna do końca, Maryja. Niech ona nas otwiera na tą wierność. Na wierność, czyli konsekwencje, podejmowanie konsekwencji wszystkiego. Od początku do końca. Miriam, pomóż nam. Miriam, daj nam łaskę wierności. Wierności pod krzyż, wierności po poranek wielkanocny, wierności po wieczernik i dzień Pięćdziesiątnicy, wierności w każdym momencie, w każdej sytuacji. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dziękuję Ci za obecność i jak co odcinek bardzo Cię proszę, jeżeli coś Ci to pomogło, coś dla Ciebie odkryłeś, zdobyłeś, to podziel się też tym z innymi, może to udostępnić u siebie, komuś tam wysłać, to potrzebuje też takiej wierności. Też Cię proszę o komentarz, może Twoje zdanie, two-, Twoją refleksję, Twoje spojrzenie na ten owoc wierności. No i po prostu bądźmy razem. Zapraszam Cię. A jutro pewnie ogłoszę, bo mam taki też pomysł na, na, na sobotę, jak zakończyć też tą nowennę. Oczywiście zapraszam Was, pomyślcie, też poszukajcie. Pewnie będzie wiele też momentów, czuwań, spotkań modlitewnych, Wigilię Zesłania Ducha Świętego, ale może też uda nam się coś wspólnie zrobić, ale to może jeszcze jutro powiem więcej szczegółów. No to tyle. Niech nam Pan Bóg na to wszystko błogosławi. Ja muszę uciekać przed tą burzą.
Ale po burzy przychodzi słońce, przychodzi tęcza, pamiętajcie, przychodzi, burza jest potrzebna dla oczyszczenia. Nie? I burza też jest potrzebna w wierności. Nie? Ona ma bardzo tak, tak też ważny element w tym wszystkim. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trwajcie, a więc bądźcie wierni w łasce Pana Boga. Niech Jemu będą dzięki. Cześć!